Ostatnia chwila życia. Cześć, drodzy widzowie. Dziś chciałbym podzielić się z wami moją najbardziej przerażającą i niesamowitą historią, jaką kiedykolwiek przeżyłem. A może bardziej by pasowało, której nie przeżyłem. Wszystko zaczęło się, gdy pewnego dnia postanowiłem odwiedzić mojego starego przyjaciela z dzieciństwa, który mieszkał na odludziu w lesie. Nie widziałem go od lat, więc byłem bardzo ciekawy, co u niego słychać. Zadzwoniłem do niego i umówiłem się na spotkanie w jego domu. Kiedy dotarłem na miejsce, zauważyłem, że coś jest nie tak. Jego dom był stary i zaniedbany, a wokół niego roiło się od pająków. Na drzwiach wisiała kartka z napisem „Wejdź, czekam na ciebie”. Poczułem dreszcz na plecach, ale postanowiłem wejść do środka. W środku było jeszcze gorzej. Wszędzie były pajęczyny, a na ścianach i suficie widziałem setki pająków różnych rozmiarów i kolorów. Niektóre były tak duże, że mogłyby połknąć mysz. Nie było śladu mojego przyjaciela. Zacząłem wołać jego imię, ale nikt mi nie odpowiedział. Przeszedłem do salonu, gdzie zobaczyłem coś strasznego. Na kanapie leżał mój przyjaciel, cały owinięty w pajęczynę. Jego twarz była blada i wykrzywiona w grymasie bólu. Na jego brzuchu siedział ogromny pająk wielkości psa. Miał czarne włochate ciało i czerwone oczy. Patrzał na mnie z nienawiścią i zaczął syczeć. Wtedy zrozumiałem, że to on był odpowiedzialny za wszystko. To on sprowadził te pająki do domu i karmił je ludźmi. To on zabił mojego przyjaciela i teraz chciał mnie zjeść. Nie miałem czasu na ucieczkę. Pająk rzucił się na mnie z otwartymi szczękami. Czułem jego kły wbijające się w moje ciało. Czułem jego jad paraliżujący moje mięśnie. Czułem jego oddech na mojej twarzy. To była moja ostatnia chwila życia.